W dzisiejszym odcinku przetestujemy zupełnie nowe bronie w Minecrafcie. Będą lasery, T N T i ziemniaki? Tak czy inaczej, koniecznie zostawcie łapkę w górę i oglądajcie do końca. W takim razie, moi drodzy, witamy was w naszym tajnym centrum badawczym, gdzie mamy już nasze dziwne bronie. Czy ty trzymasz kurczaka?
Tyłek kurczaka. Tyłek kurczaka. Tyłek kurczaka.
A co, czy on strzela z tego tyłka czymś?
Nie wiem, no ty... Hej, ja dopiero... Nie, nie, nie wiem jeszcze tego.
Dobra, zaraz, słuchaj, zaraz się dowiemy, zaraz się dowiemy, mamy bardzo, bardzo, bardzo dziwne bronie tutaj. E, myślę, że potrzebujemy jakichś celów do strzelania, nie wiem, jak ty uważasz.
Absolutnie, chociaż wiesz co, no ja nie chcę w takim razie jakoś skrzywdzić tych małych króliczków.
Proszę bardzo, mamy kilka celów.
Czy mogę, spró- mogę spróbować tyłek kurczaka?
Proszę bardzo, dawaj, dawaj.
Tyłek kurczaka.
Uwaga. <laughs> Okej, czyli mamy działko jajeczne.
Tak, działko jajeczne, ale hej, no z, z jakiego jakby innego miejsca?
Eee... <laughs> Jak mu się, czekaj, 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 czekaj. Jak mu się, jak mu się skrzydła kręcą, jak to robi. Nie, to ogon się kręci. O matko, dobra, nie, wiesz co, wiesz co, nie, ja...
Tłumacz, za dużo, za dużo chyba.
Ja, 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 ja tu nie chcę patrzeć, wiesz. E, zobaczymy, co ja tutaj mam. Mam Angry Steak. E, czy ten Angry Steak to jest jakaś bomba? Czy to jest jakaś mina?
Nie wiem, ale to jest bardzo wkurzony stek.
E... <gasps> Okej, rzucam steakiem w przeciwnika i pojawia się bardzo zły piesek, który tego przeciwnika będzie gryzł teraz.
A! Ale ja nie mogę słuchać, jak on dostaje obrażenia.
E, poczekaj, czy można tych Angry Steaków wziąć więcej?
Dobra, dawaj.
Angry... Taką, wiesz, całą hordę można by zrobić tych, e, tych psów. Halo?
W ogóle, widziałeś, jak to wygląda? Widziałeś, jak to wygląda? Czy ty się popatrzyłeś, czoklet? Czy ty używałeś dzisiaj lustra rano?
Ej, że co ja?
No przepraszam bardzo, jak ty wyglądasz z tym wkurzonym stejkiem?
E...
Weź go do ręki.
Ło! To wygląda jak jakaś broń!
No właśnie!
<laughs>
Strasznie, strasznie dziwne. Dobrze, w takim razie, wiesz co, wydaje mi się, że nie ma nic lepszego. Nic absolutnie lepszego od kurczaka, z tyłkiem kurczaka.
No to, ej, masz coś jeszcze na pewno?
Tak, mam jeszcze Dragon Flamethrower.
E... Co?
No, wygląda mega, ale poczekaj. Co ja? Czoklet, widzisz to?
Nie. Teraz widzę.
Ojejku!
Poczekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj. Czy to jest po prostu smok ziejący ogniem? Dawaj.
Chyba tak.
Proszę bardzo.
Okej. W ogóle, patrz, wiesz, że on się może ruszać? Zobacz.
E, e, w sensie on rusza swoją paszczą, ale jakoś te, dziwnie bardzo ten o, tym ogniem rzuca.
Tak, no ale wiesz co, proszę bardzo, hej, płomienie i w ogóle ogień to jest bardzo...
I barbecue.
Barbecue, o, bym sobie zjadła barbecue.
No, możemy sobie, możemy sobie barbecue zrobić z zombiaków.
A, jeszcze lepiej, no oczywiście, wiesz co, tutaj może ja ci zostawię troszeczkę, żebyś miał jeszcze, wiesz, jakby cele do pokazania swoich innych broni. Jak się ta nazywa?
E, co ty masz to w ręce?
Y, dopiero zaraz będzie to. Coś już te, co spoilerujesz?
Ja mam teraz Rail Blaster, czyli...
Co? Co to oznacza? Co to robi?
Nie wiem, uwaga.
Rail Blaster. O! Czy ty widziałeś? Ono się nawet rusza!
Okej. Okej, to mi się podoba. Trochę taka broń jakiegoś Zeusa czy kogoś.
No nie wiem, ale widziałeś, że on się rusza? Tak jakby ten twój Rail Blaster?
E, w sensie, no robi takie am, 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 am.
Tak! To jest jak płaszcza, która takie am, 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 am.
Tylko...
Wiesz co, a co jeżeli by tak uroczo brzmiała? Weź ją jeszcze raz wyjmij, weź ją...
Am.
Nie, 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 nie. To trochę zmienia postać rzeczy, prawda?
No, w sensie to już nie jest groźne, to ma być groźne.
To jest bardzo groźne. Poczekaj, ja mam teraz...
O nie, uważaj!
A!
Ho, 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 ho.
Ja mam teraz chemical sprayer. Nie wiem, o co z tym chodzi.
Uważaj! O nie! Ho, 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 ho.
Wiesz, że jesteśmy na kreatywie i nikt nie może mnie... Um, nikt nie może mnie skrzywdzić.
Aha, to myślałem, że do, do ciebie idą.
No, trochę inaczej.
Chciałem cię obronić, okej.
No wiem, jesteś takim wspaniałym mężczyzną, takim alfa male jesteś.
Chciałem cię obronić. E, wiesz co, to ty wyglądasz na alfa z tym czym...
Mm? Mm?
Co to jest?
Ja nawet nie wiem, to się nazywa, poczekaj, chemical sprayer, czyli jakiś sprayer...
E, poczekaj, czekaj, czekaj, poczekaj, potrzebujemy komary zrobić. Skoro to jest spray na komary, to potrzebujemy komary, proszę bardzo.
No właśnie, to, jest, to się nazywa po prostu, nie wiem, chemiczny jakby spray, chemiczny spray.
Uwaga. Uwaga.
Um,
Eee, co to robi?
um.
W sensie zadaje im to obrażenia pewnie, ale...
No tak, bo to jest chemiczne, to jest jakby, wiesz, toksyczne i to jest mo- może trucizna, ale to bardziej wygląda jak, wiesz co, jakaś zakazana kąpiel bąbelkowa.
Aha. Wiesz co, ja też. Albo jakby ktoś miał jakieś problemy żołądkowe i, i stał w tłumie.
Hej, nie, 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 wychodzę, wychodzę z tego tematu, już idź do kolejnej, nie, w ogóle nie rozmawiam z tobą w takim razie.
Wiesz co ja mam?
No, dawaj.
Meme hand, czyli ręka memiczna, mem memowa?
Nie wiem, co, co to robi?
Co to robi?
Jak, jakieś memy będziesz rzucał?
Czekaj, muszę też... Właśnie nie wiem, może jakimiś żartami mem memowymi czy coś.
Oj, to może być smutne.
Uwaga, czekaj. I...
I co? E, co to zrobiło?
E... Czy to jest... E...
Wiesz co, nie chcę być jakby niemiła, nie chcę być jakby, no jakby rozczarowana, ale powiem ci szczerze, jestem rozczarowana.
Chwila, czy to jest... Czy to nie jest przypadkiem stary dźwięk obrażeń z Minecrafta?
Nie wiem, może to o to chodzi. To o to chodzi, bo ja nie wiem, po prostu to wygląda zbyt, zbyt nudno moim zdaniem.
Czekaj, zobaczymy jak dużo to obrażeń za za zadaje. Uwaga. Hej, to jest jakby T N T wybuchało.
No tak, ale no słaba sytuacja, będę szczera.
Ale to, no ta ręka wygląda dziwnie, powiem tak.
No hej, nazywać, nazywać się mim ręką i nie wiem, nie, nie wystrzeliwać Pepe albo Changasa, dokładnie.
I nie, nie robić żadnych memów.
Nie, przepraszam, my już mieliśmy taki odcinek.
Dokładnie. Tak, mieliśmy już, więc ym, on jest zakazany, zakazany.
Tak, on był, on jest cursed, on jest bardzo tako przeklęty, tak, on jest na kanale, kiedy...
Pokaż, pokaż kolejną.
Słuchaj, mój drogi, moja kolejna broń nazywa się Carrot Accelerator.
Czy to jest marchewka?
Tak, to jest marchewka, ale nie wiem, co ona robi.
Czy ty będziesz strzelała w ludzi z ma... A, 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 a.
Niesamowite, powiem ci szczerze. No niesamowite.
Okej.
Tak w ogóle, hej, nie powiedziałeś widzom naj- najważniejszej rzeczy.
Jakiej najważniejszej?
Żeby też wybrali sobie ulubioną broń.
A, no właśnie, ale to chyba wszyscy pamiętacie, prawda?
Tak, absolutnie.
Żebyście po prostu... E, dokładnie, napisali, która wam się najbardziej podoba, a ty...
Koniecznie w komentarzach.
Co zrobiłaś?
Użyłam już kolejnej... To nikt nie widział, nikt nie widział. Ty użyłaś kolejnej tej, kolejnej tej.
Nikt nie widział. E, Ray Blaster, uwaga. Ray Blaster to jest... Uuu, patrz!
Co to robi? A co to robi, powiedz mi?
Nie wiem, rzucę jakimiś kwadracikami.
E, to taka trochę, no powiem ci... No może być, ale czy to jest jakiś hit? Czy to jest jakiś, jakiś...
No nie... No okej, zawsze to jest jakaś broń, prawda? To jest zawsze coś, co pomaga i strzela.
No teoretycznie, teoretycznie.
Dobra, mój drogi, w takim razie pokazuję tego, co wcześniej nie mogłam pokazać, czyli ananasowa bomba. Wygląda jak po prostu...
Może ją gdzieś położyć można.
A co jeżeli ona wystrzeliwuje tych, jak one się, jak on się nazywa? Who lives the Pineapple under the sea?
Zrób, mam pomysł, mam pomysł.
SpongeBob! Ja, co jeżeli ona wy... ten SpongeBoba?
Zrób takie kółko z tej bomby.
A ja na pewno mogę? Nie.
A, to się rzuca, myślałem, że to się kładzie.
To się rzuca, patrz, patrz, patrz.
Eee, ty po prostu dajesz tą bombę.
Wow! Hej, ale to jest całkiem mocne! Zauważyłeś to w ogóle?
Ja myślałem, że to będzie jakaś taka, którą się kładzie na ziemi.
No ale...
E, no okej, patrz, tu masz trochę grupkę, strzel w nich.
Dobra, ale wiesz co, to jest całkiem, powiem ci, no niezłe. No niezłe, całkiem mocne, całkiem mocne, chociaż naprawdę.
No, całkiem mocne ci powiem. Ja mam coś fajniejszego. Mam katanę.
Ja nie jestem... Okej, Weebie.
Jestem jak samuraj.
Okej.
Y, zobaczymy, jak ona działa. Uwaga.
No dawaj, co?
Ho. Aha, to tylko katana.
No. No i co teraz?
A, to, to ona, ona po prostu bije.
No.
A. Wow, najlepsza broń w całej grze!
Hej, no ale wyglądałeś, poczułeś się jak, nie wiem, jakiś bohater z Boku no Hero Academia?
W sensie, śmiesznie wygląda.
Poczułeś się?
No, nie, nie.
Poczekaj, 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 ja, ja coś zrobię. Biegaj.
Biegam.
Ty, tyry, ty, ty, tyryry, ty, tyry, ty, ty, tyryry, ty, tyry, ty, tyryry, ty, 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 ty.
Po, z, z rękami z tyłu biegam jak w anime.
No tak, ja słuchaj, nawet opening ci śpiewałam, ale z anime, którego nikt nie zna.
<laughs> Dobra.
Dobra, w takim razie Ice Blower mam obecnie.
Pokazuj, co masz. O, to poczekaj. Ej, może zmieni tych, może zmieni... Nie no, myślałem, że zmieniłoby szkiel- szkieletów w tych...
Wiesz co, on tylko parę. On tylko parę, kurczę, pokazuje. No co to jest?
Aha, on po prostu ciekłym azotem dmucha.
Wow, no po prostu niesamowite, wiesz co?
Aha, wiem, on im daje efekt po prostu zamrażania, bo, oni, bo to jest ten taki efekt, jak do śniegu wejdziesz.
No teoretycznie. No i co? No i ja powinnam być jakaś...
Ej, to to tyle. Wiesz co, coraz gorsze się robią te bronie póki co.
Nie, bo ja na końcu mam coś mega. Naprawdę mam na końcu coś mega.
Okej.
To musisz zobaczyć.
Okay. Chwila, czy to jest to, co ja myślę?
Co to jest? <gasps> Możesz się teleportować?
<gasps> Nie, to jest, to jest ten taki hak na linię, zobacz.
Co? Ale mega!
I na przykład...
Ale mega!
Hop, uwaga, czekaj, łapię się ciebie. Hop, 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 hop.
Mnie? No to mnie się złap, dawaj. Jejku, wiesz, wiesz jak to wygląda? Wiesz jak to wygląda?
Ale to też, czekaj, czy to można się złapać moba jakiegoś?
Nie wiem, możesz?
<gasps> Można.
Możesz! Jak w Mortal Kombat!
Ho, ho. Ale to wiesz co, zadaje bardzo mało obrażeń, więc...
Wiesz co? No bo to nie jest do obrażeń, mordo, to jest po prostu to jakby, nie wiem, do przenoszenia się, to po pierwsze. A po drugie, jak tak robiłeś, to to wygląda bardzo, bardzo niezręcznie, bo wygląda jakby hej girl, mogę kupić ci picie za trzydzieści groszy. Jakoś, nie wiem, jakoś...
Kup, kupisz mi orężadę.
Tak, możesz kupić orężadę.
<laughs>
Dobra, mój drogi, ja teraz mam potato trap.
E, to, to...
Czyli to jest ziemniak, um, pułapka?
Ziemniako bomba?
Ziemniak pułapka.
O, masz ich więcej?
Mam.
Zrób takie kółko, zrób kółko. Takie, do którego można by...
Okej.
E, znaczy, nie, nie, nie. Kółko takie, do którego można by po, położyć... E, e, no to, ale w środku, w środku musi być...
No jest przecież, widzę kółko.
No dobra, poczekaj, mam pomysł, inny.
No dawaj, jaki masz pomysł?
Uwaga.
No.
E, czemu on kiwał głową?
Nie wiem, może mu się spodobało.
Zrób to kółko, zrób, zrób kółko szersze, to pojawi więcej tutaj tych mobów. Uwaga.
Poczekaj, już. <gasps> What? Widziałeś, jak ich odrzuca?
Tak. <laughs>
Ej, to jest spoko. Znaczy, wiesz co, ja nie wiem w ogóle, co twórcy tej mapki mają z kulinarnymi jakby rzeczami.
Poczekaj. Chwila.
Słucham, o co chodzi?
Mam pomysł. Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Co, jaki masz? Co?
Mam pomysł, mam pomysł.
Co? Co? Jaki masz pomysł?
Mam super pomysł.
Jaki?
Eee, czy można je kłaść jeden na drugim?
E, nie wiem. Chyba nie, wiesz? Tak mi się wydaje.
A możesz kłaść je w jednym miejscu wszystkie?
Jakby w jednym miejscu? Nie, chyba nie. Zobacz, tak jakby one się rozwalają.
Na pewno?
Je chcesz spróbować?
E, klikaj cały czas.
Klikam i cały czas się rozwalają. Chyba że może chodzi o coś innego, jakby mogę...
Aha.
Jak...
A może, a, a jakbyś na górę spróbowała kliknąć? Czekaj, a w ten sposób, a kliknij tu na ściankę. Patrz, da się! <gasps> Czekaj, zrób tak, zrób tak.
O kurcze! Dobra, ile ich?
E, w sumie to... E, dobra, wystarczy. I teraz czekaj, czekaj.
No dawaj, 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 dawaj.
Mam pomysł, mam super pomysł.
Chcesz sprawić, żeby ktoś miał bardzo wybuchowy um, otwór?
E, tak i tak. I teraz tak.
Czekaj, co ty robisz?
I teraz patrz, teraz patrz, teraz patrz.
No dawaj, no, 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 pokazuj, pokazuj.
Uwaga.
Wiesz, że ktoś... <laughs>
<laughs> Serio?
Kochanie, nie, po prostu ktoś wlazł w poprzednio.
E, gdzie się stało z tym, co się stało z tym, z tą postacią?
Um, nie wiem, ona chyba została jakby, wiesz, um, w kosmos całkowicie wylana.
Dawaj, jeszcze raz. Jeszcze raz.
No dobra, trzymaj, wrzucam. Słuchaj, poczekaj, jak się w Pokemonach, to jest drużyna R, ona po prostu, wiesz, tak wystrzeliła i taka tylko, taki tylko zostało gwiazdka w niebie.
Dobra.
Ja chcę więcej.
Dobra, już chyba wystarczy.
O dobra, no dawaj, tylko żeby nikt nie wlazł, nikt nie wlazł, bo będę wkurzać się.
Uwaga. Dobra. Uwaga. I będzie mały zombie.
O, dziecko!
What? Gdzie on z...
<laughs> Gdzie ono poleciała?
<laughs> Wystrzeliło. A myślałem, że w, w górę poleci, a tak to poleciał w, w ten.
No ale hej, to też była wspaniała przygoda dla niego, jestem pewna.
Dobra, ale mamy kolejną rzecz.
Co to jest?
Gravity Alternator?
Co to? Ej, on wygląda jak taka wielka jakby ośmiornica.
Ja chyba wiem, ja chyba wiem.
Kalmar jakiś czy coś, no.
On chyba odwraca grawitację?
Co żeś zrobił? No i co to ma być?
E, co to?
No czoklet, ja chyba nie wiem, czy ty... Ty chyba nie potrafisz tego używać, kochanie.
E, ja nie wiem, o co chodzi.
Skarbie...
To mi niby bije.
To wygląda naj... Kochanie, nie. Nie, to wygląda żałośnie.
E, halo.
To wygląda żałośnie, skarbie.
Róbże.
<laughs>
E, to nie działa, nie wiem, o co chodzi. To powinno...
Może jakoś źle to robisz, może jakoś to inaczej się stosuje.
Myślałem, że to grawitację zmienia.
No tak, ale może to jakoś się inaczej stresuje, może... O, stresuje się inaczej. Boże, wyglądasz tak śmiesznie, jestem, wyglądasz tak śmiesznie, bo to jest taka wielka ośmiornica i ty chodzisz, to po prostu nic nie robisz.
Nie, to, to nie działa. To nie działa. Dawaj, teraz twoja.
Dobra, ja mam, mój drogi, Sentry Turret, czyli... Uuuu, patrz, porusza się! Porusza się, dobra, weźmy taki więcej.
Okej.
Trzymaj, dawaj.
Dobra, czekaj.
Walczcie dla mnie, moja armio!
Wow.
Hej, to by było super do jakiejś bazy.
Tak, to jest mega, to jest mega. To jest, no, zawaliste.
To jest naprawdę super. Ale a propos, y, czy ty miałaś ziemniaczaną bombę? Co to, to była...
Tak, ja miałam ziemniaczaną bombę, proszę.
To ja mam ziemniaczane działo.
Uuu, ale wiesz, że, no kurczę, zabili nam. No zabili nam naszych tych.
Poczekaj, odsunę się, żebyśmy mieli tutaj trochę tych mobów.
Nasze eksperymenty nam zabili.
Proszę bardzo.
Ale wiesz, że moje, moje działka dalej ten, moje działka dalej biją.
Ziemniaczane działo. Uwaga, uwaga. Ho!
No dawaj. Um, co twórcy tej mapy mają z warzywami albo owocami?
Ho, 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 ho. Może lubią ziemniaki po prostu, no.
No ja też lubię ziemniaki. Ziemniaki są świetne, słuchaj.
Proszę bardzo.
Ziemniak to jest najlepsze warzywo, które istnieje, dlatego że możesz z ziemniaków zrobić wszystko, a wszystko będzie dobre.
Ho, ho, ho.
No tak czy nie?
E, zgadzam się. Tak samo z czosnku. Wszystko czosnkowe jest dobre.
Um, no tutaj nie do końca się zgadzam, ale... Nie, no,
Proszę, masz ziemia ziemniaczki.
Poczekaj, prosto do buzi, prosto do buzi.
A.
A!
A.
A!
A.
<laughs> Poczekaj, weź mi dalej eksperymenty daj.
Wiesz, że ja już wiesz, że ja już skończyłem?
A wiesz, że ja jeszcze nie, ja mam jeszcze dużo.
Ile jeszcze masz?
Trzy, cztery nawet.
Co?
No, bo po prostu więcej rzeczy od ciebie.
Okej.
No tak to bywa, tylko daj mi więcej eksperymentów, daj mi więcej przypadków, na których mogę się znęcać.
Okay. E, proszę bardzo, proszę bardzo. Bla, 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 bla. Co teraz masz?
Dobra. Mam teraz Piston Puncher.
E. O, podejdź, podejdź bliżej. Podejdź bliżej do nich.
Co?
Bo to...
Ale to nie działa.
To działa, działa, działa.
Poczekaj, no patrz. No co ja? Ja nic nie robię.
No, prze, prze, no przed chwilą się wysunęło. Może...
No tak, widzę, że przed chwilą... Może ja potrzebuję pistonów do tego.
Z, może zły guzik.
Albo piston... Masz, trzymaj to.
E, okej.
Masz, pobaw się tym. Ja nie wiem, może ja pistonu do tego potrzebuję, słuchaj.
Okej, czekaj, pyk, pyk. E, o nie.
Co ty miałeś w ekwipunku, że to się tak... Czak... Co się stało? Co się stało?
E, czy ja mam ten piston puncher gdzieś?
Nie wiem, wysłałam ci go.
E, mam piston puncher, dobra.
No dawaj i pokaż.
Uwaga. Uwaga.
No i czy to, to działa, czy to nie działa?
H. H.
O, okej, możesz jakby odpychać nimi. Czy to w ogóle zauważyłeś, że to wygląda jak wielka taka duża piąstka?
E, no bo to jest pan, to, to jest właśnie puncher. Uwaga, czekaj.
No.
H.
No, fajne. Fajne, ale mało obrażeń daje. Jakby wiesz, to możesz ode- odepchnąć tutaj ziomeczków, ale oni, no, nie za bardzo jakby.
Fajne do odpychania.
No nie podoba mi się zbytnio. Słuchaj, no to w takim razie teraz czas na Watermelon Launcher, czyli mamy tutaj arbuziki. Arbuzikami można rzucać!
Ej, to działo, to działo wygląda epicko, powiem ci.
No tak, tylko czasami nie działa. Wiesz co, mi się, chyba mi coś...
E, ono, wiesz co, się pewnie musi ładować długo.
Ojejku, naprawdę?
E, no, prawym oczywiście.
To weź. To, o, trzymaj, masz, baw się, bo naprawdę wygląda mega, naprawdę. Super, tylko że jakoś tak długo się ładuje, jakby nie wiem, o co chodzi. I dlaczego to jest w ogóle dwa razy większe od nas?
Uwaga. H.
Widzisz, ono się jakby ładuje strasznie długo.
Ty, może my potrzebujemy mieć arbuzy?
Może, ja nie wiem, słuchaj, ale to mogę użyć moją ym, prawie ostatnią jakby tutaj ten, e, broń.
A, okej, dobra.
To się nazywa T N T Bow, więc lepiej się odsuń, kochanie.
Czy masz strzały do niego, czy...
Tak, mam.
Ok. Uuu, poczekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Uuuu. Co? Co? Co masz? Jaki masz pomysł?
Musimy ich zrobić bardzo dużo.
Dobra, dawaj.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Okej, dawaj.
Poczekaj, spróbuję, bo... Zno... O, dobra.
Ale fala idzie po nich fajna.
No fala, ale wiesz co, on też się bardzo długo ładuje. Muszę czekać strasznie, zobacz. Teraz nie mogę z niego korzystać, muszę... Zmie... O, dobra, rzucam! No fala idzie, ale... No hitu dla mnie to nie zrobiło.
No, te pierwsze były fajniejsze, prawda?
Tak, też mi się tak wydaje, ale słuchaj, ja mam coś, na co po prostu e, wszyscy czekali, mam nadzieję.
Tu masz jeszcze coś?
Tak, ponieważ to jest ostatnia, ostatnia rzecz, którą możemy e, użyć, mój drogi, i to jest meka.
E, co? O, co?
Ale mega, nie? Czy ja mogę tam wejść? Czy ja mogę tam wejść? Czy ja mogę tam wejść? Czy ja mogę być meką?
Oczywiście.
<gasps> Bestii!
What?
Czekaj, e, ja chcę bić się z nimi. Ja, jak, jak się mogę z nimi bić?
What? No po prostu. What?
Mogę po nich chodzić?
Tak.
Chcesz mekę też?
Nie chcę popatrzeć na ciebie. Pokaż, pokaż co potrafisz.
No biję się z nimi. Czy ja po nich chodzę, czy one...
No nie, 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 musisz ich bić, klikać. O, teraz.
A, dobra, no to w takim razie ich biję, klikam na nich.
Ciach.
I co? I poczekaj, ja mogę jeszcze coś... O, i mogę sobie wyjść i mogę sobie temu znąć.
Ej, to naprawdę epicko wygląda.
Nie, wiesz co mi się najbardziej podobało? Jak ta w ogóle ta meka jakby przylazła. Zaraz ci pokażę znowu. Chodź tutaj do mnie, gdzie ty jesteś w ogóle?
Okej, okej, okej.
Chodź, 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 patrz, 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 patrzysz, patrzysz, patrz.
Patrzę.
Ona jakby wyskakuje z nieba, nie?
Super, he- super hero landing.
Tak, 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 to wejdź, wejdźmy sobie w mekę i pójdźmy razem, wiesz, do, do, na zachodu słońca.
Okej. Okay. Czy to jest jego życie?
Tak.
O, okej, tylko że tutaj bardzo mało widać.
Um, idziemy na randkę w, wiesz, w, jakby do zachodu słońca.
E, oczywiście. Patrz, ja w ogóle mam jeszcze działo swoje, więc mogę ze, ze swojego działa też. O, z kataną! Patrz, nie dość, że kata ja kataną działam, to jeszcze działam tym. E, samym, samą mechą, proszę bardzo.
Wiesz co, proszę cię, jakby ja wiem, że gdybyśmy dodali te rzeczy do Minecrafta zwykłego, to to byłoby totalnie too O P, ale no czasami mogłoby być coś takiego fajnego, śmiesznego, nie?
Ho. Ho. No fajnie, fajnie. Powiem ci.
No, ja bym chciała w innych, na przykład w zwykłym Minecrafcie bić się z nimi na arbuzy, albo bić się z nimi na ziemnioki. I wiesz, i idziesz sobie i takie uważaj kartofel!
Albo uważaj na ziemniaka, o nie!
I kartofel leci.
Psz.
Tak, dokładnie. I to by było super mega. No czy nie byłoby super mega?
W takim razie...
Nie, przepraszam, i tak. Moi drodzy, jako że jest koniec odcinka, moim oczywistym tutaj y, tym wyborem jest y, kurczak z tyłkiem.
E, a moim wyborem powiem ci... E, w sumie ja nie wiem. E, co ja tutaj miałem?
Kurczak z tyłkiem.
Imhand Ray Blaster... Ten Ray Blaster fajne kółeczka wyrzucał, ale...
Tak, ale i tak wydaje mi się, że kurczak z tyłkiem jest najlepszy. Patrz na to.
E, o nie!
Popatrz się na mnie, popatrz się na mnie.
Ej, kończyło mi, kończy mi się życie. Poczekaj, czy on wybuchnie, jak mi się skończy życie?
A to ja cały czas mam siedzieć i ten...
Uwaga. W takim razie wybuchowy, wybuchowa końcówka, mam nadzieję, mam, mam nadzieję, moi drodzy.
Wiesz co to będzie...
Więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. E, a ja? Uwaga. Kończę? Ko- kończę? Eee, myślałem, że wybuchnie jakoś epicko.
Słuchaj, nie ma nic lepszego. Nie ma nic lepszego od y, tego kurczaka jajecznego. Czy nie tak, czy tak?
No dobra. W, tak, w takim razie, moi drodzy, dzięki za oglądanie i cześć!